Rosnąca pozycja chińskiego rynku złota, która idzie w parze ze wzrostem wydobycia kruszcu w regionie, sprawiła, że oczy coraz większej liczby inwestorów są skierowane na monety bulionowe emitowane przez Państwo Środka. Od samego początku największym zainteresowaniem cieszy się seria ukazująca zwierzęcy symbol Chin, czyli pandę wielką, która w 2022 roku obchodziła 40-lecie obecności na rynku. Co stoi za sukcesem serii, co ją wyróżnia oraz w jaki sposób został ukazany główny motyw na tegorocznym walorze? Tego dowiecie się z dzisiejszej prezentacji Złotej Chińskiej Pandy 2023. Emisja pierwszej monety z serii zbiegła się w czasie z gwałtownym wzrostem wydobycia złota w Chinach, co miało miejsce na początku lat 80. XX wieku. Jeżeli cofniemy się na chwilę do tego okresu, okaże się, że był to czas, kiedy na rynku złota inwestycyjnego obecne były jedynie dwie z pięciu najpopularniejszych monet inwestycyjnych, a konkretnie Krugerrand, który jest pierwszą w historii monetą bulionową, oraz chluba kanadyjskiej mennicy królewskiej, a więc kanadyjski liść klonu. Można zatem uznać, że seria monet poświęconych pandzie dla Państwa Środka ma taką samą rangę, jak chociażby dla Australii seria ukazująca wizerunek kangura. Największą popularnością wśród najchętniej wybieranych monet bulionowych cieszą się produkty o wadze jednej uncji trojańskiej, które są polecane ze względu na szczególnie atrakcyjną cenę powyżej spot. Początkowo monety z serii ukazującej pandzie wizerunki również zawierały jedną uncję trojańską czystego złota próby 999, jednak w 2015 roku Ludowy Bank Chin zdecydował się na wprowadzenie pewnej modyfikacji w tym zakresie. Otóż na rewersie monety wyemitowanej w 2015 roku nie znajdziemy informacji o próbie kruszcu oraz wadze produktu, tak jak miało to miejsce przy poprzednich emisjach monet poświęconych pandzie. Rok 2015 można więc uznać za przełomowy dla serii, dlatego że był on zapowiedzią zmian, które miały nadejść już w kolejnym roku. Wówczas zmieniła się waga jednouncjowego waloru, która w 2016 roku została zastąpiona przez monetę o wadze 30 gramów. Moneta z 2023 roku również zawiera 30 gramów czystego złota próby 999, czego potwierdzenie widnieje na jej rewersie. Oprócz tego znajdziemy na nim informację o wartości nominalnej monety, która w przypadku 30-gramowego waloru opiewa na 500 chińskich juanów oraz wizerunki dwóch uroczych pand. Zwierzęta, które znajdują się na drzewie, spoglądają sobie prosto w oczy i wyciągają ku sobie łapki. Dzięki unikatowemu designowi, a także zastosowaniu oryginalnej metody grawerowania, moneta zapierze dech w piersiach niejednemu inwestorowi czy kolekcjonerowi. Seria charakteryzuje się bowiem nieszablonowym rodzajem grawerunku, wykorzystującym zjawisko dyfrakcji światła. Dzięki temu możemy podziwiać różne odcienie złota, które idealnie odzwierciedlają jasne i ciemne fragmenty zwierzęcego futra. Nadaje to monetom wielowymiarowości, sprawiając, że pandzie wizerunki są jeszcze bardziej realistyczne. Na awersie monety znajdziemy natomiast budynek Świątyni Nieba, który stanowi zlokalizowany w Pekinie kompleks sakralnych budowli taoistycznych. Figuruje on na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Dodatkowo na awersie widnieje rok wybicia oraz oznaczenie kraju producenta w postaci chińskiego napisu, który w polskim tłumaczeniu oznacza Chińską Republikę Ludową. Złota Chińska Panda doskonale wpisuje się w kanon produktów emitowanych bezpośrednio z myślą o długoterminowym zabezpieczeniu kapitału. Renoma, szeroka rozpoznawalność, wysoka jakość, unikatowy grawerunek oraz coroczne modyfikacje w obrębie głównego motywu – wszystko to sprawia, że moneta cieszy się uznaniem inwestorów na całym świecie. Jeżeli chcielibyście uzupełnić swoje inwestycyjne portfolio o monety z serii, serdecznie zachęcamy do odwiedzenia strony internetowej www.tavex.pl lub jednego z naszych oddziałów stacjonarnych zlokalizowanych w różnych miastach Polski po uprzednim upewnieniu się, że moneta jest dostępna od ręki w wybranym przez Was oddziale. W przypadku, gdy nie dysponujecie kapitałem pozwalającym na jednorazowy wydatek rzędu kilku tysięcy złotych, z przyjemnością informujemy, że w ofercie Tavex znajdziecie również monety z serii dostępne w srebrnym wariancie. Stanowią one nie tylko doskonałe uzupełnienie srebrnej części portfela inwestycyjnego, ale będą również dobrym pomysłem na prezent dla bliskiej osoby. Jeżeli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Któraś z monet z serii gości już w Waszym portfolio? Dajcie o tym znać w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!